Co zrobić, żeby kot przeżył Sylwestra? Przede wszystkim przygotuj mu bezpieczne schronienie. Najlepiej w jakimś w miarę dźwiękoszczelnym pomieszczeniu, to może być łazienka, ale świetnie też do tego celu sprawdzi się po prostu szafa z ciuchami. Ciuchy genialnie tłumią dźwięki, a do tego pachną tobą, a taki zapach będzie działał dodatkowo uspokajająco. Jeśli zwierzę mimo wszystko się stresuje, to można mu odtworzyć jakąś łagodną muzyczkę, najlepiej taką, wiecie, typu relaxing music, może być taka z mruczeniem kota w tle, która troszeczkę przykryje dobiegające z zewnątrz hałasy. Wpięcie feromonów do kontaktu to również nie jest głupi pomysł, polecam feromony Feliway Classic. No i na sam koniec środki uspokajające doustne. Możecie spróbować suplementu diety, który się nazywa Zylkene. Kupicie go u weterynarza, weterynarz też y, zaleci dawkę. A jeśli wasz kot bardzo, bardzo, bardzo źle znosi wybuchy, no to być może będzie potrzebne zastosowanie leków, na przykład gabapentyny albo pregabaliny, ale to również po konsultacji z lekarzem weterynarii. Starajcie się opanować własne emocje, nie ciumkajcie nad kotem i nie pokazujcie mu, że naprawdę jest się czego bać, dlatego że wasze emocje i wasz strach będzie się udzielał również zwierzęciu. Starajcie się zachowywać w miarę możliwości naturalnie.